Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o Pieniądzach. W studiu gość Artur Wiza, wiceprezes Asseco Poland. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Porozmawiamy sobie o tym, jak ważna jest właściwa edukacja. Często o tym e, mówimy w tym programie, a dzisiaj spojrzymy trochę e, z innego punktu e, na ten problem. Pan myśli, bo pan ma styczność i, i z młodzieżą, i z dziećmi, i z e, finansami ciągle, i z tymi zawodami, o których można powiedzieć, że są zawodami przyszłości. Czy my dzisiaj w ogóle w społeczeństwie dostrzegamy potrzebę takiego właściwego edukowania, czy jeszcze trochę nie zwracamy na to uwagi?
Myślę, że w społeczeństwie pojawiają się takie e, informacje, że powinniśmy więcej e, się starać edukować, zarówno w, jeżeli chodzi o edukację ekonomiczną, jak i również o edukację taką szerszą, w szczególności jeżeli patrzy się na e, naszą branżę, taką edukację związaną z nowymi zawodami przyszłości, czyli matematyczną, fizyczną e, i informatyczną, bo, bo to jest dzisiaj bardzo potrzebne.
My chyba ciągle nie lubimy matematyki. Niby królowa nauk, ale matematyka.
Oczy... Oczywiście, że, że, że jest z tym problem. Nawet był taki moment, kiedy na maturze nie było matematyki. A, i widać tą dziurę.
I nie wyszliśmy chyba na tym zbyt dobrze.
Tak, tak, i widać tą dziurę w edukacji, bo jeżeli popatrzymy się na osiągnięcia Polaków, w szczególności w tych wszystkich olimpiadach informatycznych, w olimpiadach matematycznych, to widać to, że kiedyś u nas matematyka, fizyka była naprawdę na wysokim poziomie. Zresztą to się przekłada na to, że do dzisiaj mamy informatyków, którzy wygrywają Mistrzostwa Świata w programowaniu na, na, na świecie. Słynna szkoła Uniwersytetu Warszawskiego. Natomiast widzimy w, w, te, w tej, tej grupie osób, które kończą studia i nie miały matematyki, że, że, że była taka mała dziura związana z tym, że nie edukowaliśmy, ale z powrotem do tego wróciliśmy i mamy nadzieję, że nadal Polacy będą spostrzegani jako ludzie, którzy kształcą się pod względem właśnie tych nauk ścisłych.
A to, to, skoro jesteśmy przy tych studentach, to interesuje mnie jedna rzecz. Czy ich łatwo zatrzymać w Polsce, czy jednak oni próbują gdzieś wyjeżdżać? Bo jeszcze parę lat temu te różnice w zarobkach no, były gigantyczne. Nie wiem, jak jest dzisiaj. Wydaje mi się, że już nie są takie gigantyczne, że w Polsce też można świetne pieniądze zarabiać i trochę też jakość życia się zmieniła u nas. Więc jak to wygląda dzisiaj?
Dużo się zmieniło, bo oczywiście jest więcej możliwości. Nie tylko są firmy polskie czy zagraniczne, które działają w Polsce, które są duże i są w stanie zaadresować takich ludzi, czyli dać im pracę, Ale z drugiej strony otworzyło się bardzo, bardzo dużo takich centrów outsourcingu i rozwoju produktów zagranicznych firm i oni też również do, do nich, do nich trafiają.
A, czyli tamci z zewnątrz zobaczyli, że u nas są, więc zamiast wyciągać, przyszli, tak?
Mamy markę, mamy markę, mamy markę świetnych specjalistów, między innymi właśnie w programowaniu, w informatyce, w ścisłych naukach i te firmy otwierają tutaj sobie centra rozwoju po to, żeby wykorzystywać. Ale z drugiej strony ja powiem, że nie ma nic, nie, nie, nie ma problemu z tym, że ludzie chcą wyjeżdżać, bo ci ludzie, którzy wyjeżdżają i w szczególności później wracają, przyjeżdżają z doświadczeniem. Czyli też trzeba dać szansę, żeby ludzie jechali, uczyli się czegoś za granicą i przywozili później te swoje doświadczenia i chcieli później tutaj rozwijać swoje firmy. Mamy takie doświadczenie, mamy, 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 patrzymy się na to, jesteśmy duży, dużym inwestorem w Izraelu. Mały kraj. A tak naprawdę na czym polega jego przewaga? Że ci ludzie są otwarci właśnie na, na tego typu działania. Czyli po pierwsze ściągają firmy zagraniczne, które otwierają tam centra rozwoju, a po jakimś czasie ci ludzie otwierają swoje firmy, startupy.
Zastanawiam się, czy my dzisiaj możemy powiedzieć tak z czystym sumieniem, że e, trochę nie mamy wyboru, musimy się edukować w tych e, zawodach, bo przyszłość będzie technologiczna po prostu.
Zdecydowanie tak. Znaczy ja mogę powiedzieć, że się bardzo z tego cieszymy, bo Asseco działa w cyfryzacji. Dzisiaj nie ma w ogóle działania bez cyfryzacji. I, ale to jest również, przekłada się na to, że ta cyfryzacja będzie wszędzie. Trzeba będzie znać informatykę, żeby być dobrym lekarzem. Trzeba będzie znać informatykę, żeby być dobrym bankierem. Trzeba będzie znać informatykę, żeby być dobrym energetykiem. W związku z tym,
Ostatnio, przepraszam, wejdę w słowo, bo ostatnio nawet z, y, miałem taką dyskusję, że a propos lekarzy i informatyki w medycynie będą oddzielne zawody. Lekarz będzie leczył, a będzie technik medyczny, który będzie na przykład y, operował, czy operował w sensie takim, że zarządzał całym sprzętem, który będzie mocno skomplikowany. Lekarz niekoniecznie będzie musiał wszystko wiedzieć.
kiedy widzę, że młodzi ludzie grają na grach i używają no, już mniej popularnych joysticków, które kiedyś były, sobie od razu myślałem, nie to, że to będzie gracz w przyszłości, tylko to będzie operator jakiejś skomplikowanej maszyny, może drona, może maszyny do operacji, e, którą będzie realizował na, na odległość. To są niesamowite możliwości. Także nie hamujmy dzieci przed tym, żeby uczyły się informatyki, żeby korzystały z tych komputerów, bo jeżeli one będą dobrze zaznajomo-, zaznajomione z tą technologią, to będzie im łatwiej się uczyć innych zawodów.
Rozumiem, że jak y, rozmawiamy o zawodach przyszłości, informatyce, technologii, to możemy dodać od razu robotyzację, bo pojawiły się w mediach ostatnio roboty, które no, są humanoidalne, już są tak bliskie nam, przynajmniej w posturze, że możemy sobie powiedzieć, że chyba za jakiś czas one będą nam pomagały w tych codziennych czynnościach fizycznych.
Na pewno i to jest ta, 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 ta część tej dziedziny, która jest bardziej wizualna, bo to widzimy, możemy zobaczyć, że to chodzi, coś robi. Ale bardziej bym zwrócił uwagę jednak na sztuczną inteligencję, która jest niewidoczna, ale odpowie, podpowie, załatwi nam różnego rodzaju tematy i to też jest, pokazuje, w którą stronę idzie rozwój automatyzacji i sztucznej inteligencji.
No ale jak tę sztuczną inteligencję włożymy do takiego korpusu chodzącego, no to wtedy mamy...
Dokładnie, także jak kiedyś mieliśmy komputery na biurku, teraz mamy telefony, które to potrafią zrobić, za chwilę będziemy mieli urządzenia, które będą jeszcze dodatkowo się ruszały, podawały, robiły, także no, przyszłość filmowa zbliża się.
Czyli e, możemy chyba śmiało i bez przesady powiedzieć, że to, co będziemy mieli za dziesięć czy za dwadzieścia lat, trudno jest dziś do przewidzenia. Za dziesięć to może jeszcze e, możemy jakoś tam szacować, ale za dwadzieścia lat to już...
Myślę, że jak pan redaktor był młody, ja jeszcze pamiętam ze swojej młodości był taki film Kosmos tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty i oni rozmawiali do takich dziwnych urządzeń, widząc się nawzajem. Wyglądało to wtedy rzeczywiście bardzo futurystycznie i, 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 i kosmicznie, a dzisiaj, że tak powiem, na, nikim, na nikim nie robi wrażenia, że ktoś przez telefon rozmawia z kimś innym w Nowym Jorku i widzą się nawzajem i rozmawiają. Jaka będzie przyszłość? My tego nie mogliśmy przewidzieć piętnaście lat do przodu. Co będzie za piętnaście lat? Na pewno technologia, w szczególności procesory, szybkość przetwarzania, sztuczna inteligencja, robotyka zmienią zupełnie nasze, naszą rzeczywistość.
Chociaż tak sobie myślę, jakbyśmy poczytali Lema, wrócili trochę do niego, no to ja nie wiem, skąd ten facet, <laughs> mówiąc kolokwialnie, się wziął, ale miał wizję przyszłości niesamowitą.
Tak, tak, tak. Niektórzy mówią w tym momencie, musiał z przyszłości pochodzić, skoro, że tak powiem, tyle rzeczy potrafił przewidzieć, ale możemy się cieszyć, że mamy takiego autora, który potrafił pisać o przyszłości, jaką dzisiaj widzimy.
To schodząc tak trochę niżej, na, na bardziej taki poważny wątek, to jak my powinniśmy te dzieci nasze kierować dzisiaj, żeby później one tworzyły to, o czym my sobie dzisiaj tak swobodnie rozmawiamy?
Na pewno e, nauka przedmiotów ścisłych e, musi być prowadzona na odpowiednim poziomie. To jest coś, te, te podstawy, które my pamiętamy jeszcze z podstawówki, z szkół średnich, powinny być kontynuowane. A z drugiej strony trzeba też nastawić się na kreatywność, żeby to nie była tylko nauka do zapamiętywania, ale nauka do rozwiązywania problemów. Żeby te dzieci nauczyły się kreatywności i myślały, w jaki, w jaki sposób zastosować tą e, naukę do rozwiązywania tematów dnia codziennego, a nawet w tym momencie idąc dalej do takiej pewnej przedsiębiorczości. Bo to jest właśnie takie powiązanie, które jest w Stanach Zjednoczonych, że oni nie tylko uczą e, ekonomii, nie tylko uczą technologii, ale uczą, w jaki sposób to później przełożyć na biznes.
Mhm. Czyli z jednej strony całkiem spora rola szkoły, bo fajnie by było mieć naprawdę dobry przedmiot pod tytułem przedsiębiorczość, czy nieudawany, mówiąc wprost, nieudawany i pewnie na jakimś wczesnym etapie już tej szkoły, a z drugiej strony no jednak też rodzice, bo tak sobie myślę, że przekonywanie do tej matematyki, kiedy dziecko mówi nie chcę tego, nie lubię, nie podoba mi się, nie rozumiem, no to, to i szkoła, i rodzice.
Zdecydowanie, zdecydowanie dookoła powinniśmy zwracać uwagę na to, że ta nauka prowadzi nas do jakiegoś celu i pokazywać ten cel, pokazywać te sukcesy, które później można za pomocą tego osiągać. Mamy świetne przykłady młodzieży, która właśnie wygrywa olimpiady. Mamy świetne przykłady później ludzi, którzy pracują w niesamowitych firmach w Polsce, ale również i za granicą. Także pokazujmy to, chwalmy i pokażmy tej młodzieży, że dzięki nauce, dzięki temu, że rozwijają swoje umiejętności, mogą osiągnąć naprawdę niesamowite cele.
Panie prezesie, to tak, taka myśl mi przyszła do głowy, gdybyśmy się mogli zastanowić nad tym, czy my... Wie pan, kiedyś polska gospodarka konkurowała niską, niskimi kosztami pracy. Te czasy w zasadzie mijają albo już się skończyły. No ale tak byliśmy postrzegani przez świat, że Polska to jest miejsce, gdzie generalnie są niskie koszty pracy, więc można tu coś zainwestować, coś poskładać i, i jeszcze na tym zarobić. Czy my możemy być za jakiś czas, albo może to już się zaczyna, taką gospodarką, która jest naprawdę gospodarką technologiczną i tutaj powstają rozwiązania technologiczne i jesteśmy gdzieś przykładem w jakiejś dziedzinie dla świata. Ja nie mówię, że Polska zamieni się w Dolinę Krzemową od razu, ale czy tutaj mogą być takie spółki, firmy, czy w ogóle sektor, który będzie pokazywał, wytyczał kierunki dla całego świata?
Na pewno tak i Asseco akurat jest dobrym przykładem tego. My zaczynaliśmy w Rzeszowie. Każdy jak myśli, gdzie jest Rzeszów i z czym się kojarzy Rzeszów, to właśnie każdemu się kojarzy w tym momencie, że Polska B gdzieś, gdzieś tam na tym.
Ja wiem. Ja z Kraśnika pochodzę, wie pan.
My dzisiaj pokazujemy, że Rzeszów to jest stolica innowacji. Zresztą taką ma nazwę.
A wie pan, przepraszam, że wejdę w słowo. Widziałem taki, widziałem taki, a propos Rzeszowa, taki raport jakiś czas temu pokazujący, które miasta będą przyciągały studentów, nowych mieszkańców i które będą się najszybciej rozwijały w Polsce. I obok Warszawy był Rzeszów wymieniony na szczycie listy.
I dokładnie, i dokładnie tak jest. Rzeszów się szybko rozwija. Mamy nadzieję, że Asseco również do tego się przykłada, ze względu na to, że stworzyliśmy, tam jest nasza centrala i tam się rozwijamy. I proszę zwrócić uwagę na to, dwadzieścia lat temu ta firma, kiedy wchodziła na, na, na giełdę, właśnie w budynku, w którym jesteśmy, sto procent biznesu robiła w Polsce. Dzisiaj dziewięćdziesiąt procent biznesu jest robione za granicą. To stąd te produkty potrafimy sprzedawać za granicą. Jesteśmy właścicielem wielu międzynarodowych firm, które kupiliśmy. Jesteśmy największym polskim inwestorem w Izraelu. Izraelu, który jest postrzegany jako jako <laughs> kraj startupów i innowacji. W związku z tym, czy możemy? Jesteśmy może takim przykładem na to, że Polacy rzeczywiście mogą się rozwijać i Polacy mogą w tym momencie podbijać świat.
Ale dziewięćdziesiąt procent dlatego, że nie dlatego, że przenieśliście dziewięćdziesiąt procent swojego biznesu, tylko tak firma urosła, że dużo więcej jest na świecie tych produktów, tak?
Inwestowaliśmy, czyli przejmowaliśmy firmy, rozwijaliśmy się, grupa rosła i w związku z tym dzisiaj Polacy zarządzają firmą, która ma trzydzieści trzy tysiące ludzi, działającą w ponad sześćdziesięciu krajach.
No to rzeczywiście e, niesamowite, mm, niesamowite wydarzenie. Zastanawiam się tak jeszcze, żeby ten wątek pociągnąć, bo miałem taką rozmowę kiedyś z, z wiceprezesem zusu e, a propos rozwiązań e, cyfrowych, które są wprowadzane. No wy e, siłą rzeczy bierzecie w tym udział i on mi powiedział, że generalnie inne kraje patrzą na to, jak my tę administrację czy tę sferę publiczną cyfryzujemy, bo to jest dla nich przykład. Aż trochę tak trudno w to uwierzyć, prawda?
Proszę popatrzeć na wiele innych takich aspektów. ZUS jest super przykładem, bo ZUS jest akurat taką jednostką, która centralnie po pierwsze obsługuje ogromną ilość obywateli. W związku z tym można tworzyć produkty, które pomagają, że tak powiem, wszystkim. E-zwolnienia, e-recepty, nawet te osiemset plus, które dzisiaj jest realizowane przez, przez ZUS, pokazuje to, że centralizacja i wykorzystywanie, że tak powiem, takiej, takiej i technologii przede wszystkim, i możliwości dotarcia do ludzi daje ogromne, ogromne przewagi, a przede wszystkim tworzy niesamowity, niesamowite rozwiązania w ogóle dla, dla społeczeństwa. No bo jeszcze niedawno wszyscy mieliśmy recepty, niedawno jeszcze braliśmy zwolnienia
No dziś przychodzi S M S, to już człowiek się tak przyzwyczaił i w ogóle żadnego pa- papieru, nic po prostu.
i my się przyzwyczailiśmy. A teraz proszę, proszę, jedzie się za granicę czasami do bardziej przez nas postrzeganych jako nowocześniejsze kraje, a oni mają wciąż, tak powiem, kompletnie nie mają takiej, takiej informacji.
A tam nie ma internetu.
I to jest dokładnie przykład na to, że czasami nasze zapóźnienie, bo wchodziliśmy później w te rozwiązania technologiczne, umożliwia przeskoczenie pewnych rzeczy, jak z bankowością.
To jak z bankowością.
Dokładnie bankowość jest najlepszym przykładem to, że ominęliśmy, ostatnio miałem rozmowę w Szwecji na temat tego, dlaczego Polska akurat tak jest rozwinięta, jeżeli chodzi o, o bankowość, bo my przeskoczyliśmy pewne, pewne lata. W Stanach Zjednoczonych wciąż mają...
U nas czeki tylko widzieliśmy na obrazkach, na chwilę.
Ha, próbowaliśmy wejść do Stanów Zjednoczonych i pierwsze pytanie, które dostaliśmy, czy mamy w, naszych, w naszym systemie możliwość rozliczania czeków. Także mówiliśmy, że taki moduł też możemy jeszcze zrobić.
Przychodzi mi jeszcze do głowy jedna rzecz a propos tych cyfrowych rozwiązań, tak żebyśmy sobie uświadomili i popatrzyli na całokształt. Mamy przecież aplikację mObywatel, która się bardzo ładnie rozwija, nowe funkcjonalności tam będą. No i ona, ja ostatnio przestałem w ogóle bez portfela jeździć.
Znaczy jeżdżę bez portfela, bo mam wszystko w telefonie.
I to jest to właśnie, w jaki sposób możemy za pomocą technologii, która wchodzi do administracji, zmieniać rzeczywiście życie obywateli. Wyobraźmy sobie, że za chwilę będziemy większość rzeczy w urzędzie załatwiać cyfrowo. Wszystkiego rodzaju podatki już rozliczamy cyfrowo. Różnego rodzaju jakieś podania, które piszemy do zusu, też możemy robić cyfrowo. Naprawdę to zmienia nasze życie. Możemy więcej czasu poświęcić na coś innego.
To puentujące pytanie, panie prezesie, tak sobie myślę, bo rozmawiamy o tych wszystkich rzeczach, trochę zaczęliśmy się tu chwalić sami, jako społeczeństwo, sami siebie i tak się zastanawiam, czy my, my jako Polacy, zdajemy sobie sprawę z tego, że jednak coś potrafimy, że widzimy te nasze osiągnięcia, dokonania i sobie pomyślimy, no może niekoniecznie u tego sąsiada ta trawa jest bardziej zielona, tylko nasza jest zieleńsza.
Ja, ja akurat mam trochę inne spojrzenie, ponieważ odpowiadam za marketing i, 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 i bardzo często o tym mówię. W związku z tym ludzie widzą, że jak, jak ja chwalę, opowiadam o takich sukcesach, ale ogólnie, jak popatrzy się na społeczeństwo, to wielokrotnie osiągamy sukcesy i nie potrafimy o tym mówić. Nie potrafimy się cieszyć z sukcesów naszego sąsiada. Nie potrafimy cieszyć się z sukcesów naszych dzieci, nie potrafimy się cieszyć z sukcesów, e, które osiągają nasza, nasza młodzież. E, Ostatnio zespół, który sponsorowaliśmy, który pojechał na e, olimpiadę robotyczną na, na, na świecie, zajął drugie miejsce. Czy słyszeliśmy?
Na sto dziewięćdziesiąt.
Na sto dziewięćdziesiąt krajów. Czy słyszeliśmy o tym? Bardzo mało. A ja uważam, że w tym momencie te dzieci powinny być zapraszane do wszystkich programów telewizyjnych, powinny być pokazywane, bo to jest ogromny sukces naszej młodzieży.
No, zbudowali fantastycznego robota.
Czy w ogóle to, co robią i pokazują, że można. I nie jest to zespół, który jest z Warszawy, także można to robić w różnych miejscach, a przede wszystkim trzeba mieć chęć i właśnie też dobrych nauczycieli, którzy pomagają takiej młodzieży realizować ich marzenia.
Czyli współpraca międzypokoleniowa. Dzieci, studenci, wykładowcy i firmy.
Zawsze. I firmy, które, które później da, dają możliwość realizacji ich marzeń.
Artur Wiza, wiceprezes Asseco Poland. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
To był program Szczerze o Pieniądzach. Ernest Bodziuch. Do zobaczenia.